Dzień dobry wszystkim w kolejnym filmie. Właśnie jesteśmy w mieście Mishima. Take zabrał nas na taką małą wycieczkę. I jesteśmy w takim dość dużym parku w centrum miasta, gdzie znajduje się również mini zoo. Ale powiem Wam, że te mini zoo to jest jedna <laughs> wielka porażka. Te zwierzęta są takie dość, no nie wiem, w słabej kondycji bym powiedziała. Wyglądają takie bardzo przygnębione, te klatki są takie małe, brudne, więc nie będę Wam tego pokazywała, no bo jest to po prostu przykry widok i ja nie lubię takich miejsc. Niestety my tego nie wiedzieliśmy, bo kiedyś byliśmy w Nagano i też był taki duży park i było mini zoo, tylko tamte zwierzęta miały bardzo duży wybieg, były bardzo dobrze zaopiekowane, a tutaj po prostu widać, że tak jest troszeczkę po łebkach. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ten park jest jakby w centrum miasta i nie ma tutaj takiego miejsca. No ale w takim razie wolałabym jakby zrezygnować właśnie z tych samych zwierząt i otworzyć więcej miejsc do zabawy. Wyszliśmy z parku, żeby komary nas nie zjadły, bo tam dość było wilgotno. I idziemy wzdłuż rzeki do świątyni, tak, Ecia? We go to the side of the Jinja?
Yes, it's on the way.
Okej, czyli jeszcze się nie zgubiłam. Na razie moja orientacja w terenie jeszcze w miarę działa, chociaż jestem w obcym miejscu, bo to jest pierwszy raz właśnie, jak jesteśmy w Mishimie.
はい。じゃあ行ってみてください。You look very nice on this view. Go around. おじいちゃん持ってた昔、お父さんの。うい。Yeah, it's cool.
あ、怖い。 <laughs>
Skończyła nam się droga przez rzekę i wylądowaliśmy przy świątyni, która ma taki mały cmentarz. Ktoś kiedyś się mnie pytał właśnie, jak wygląda cmentarz w Japonii. I akurat, że wylądowaliśmy obok, no to mogę Wam pokazać, jak wyglądają nagrobki. To są po prostu klasyczne takie wieżyczki. Jest troszeczkę kwiatków, jest miejsce na przykład na świeczkę, na jakieś kadzidełko. Tutaj też czasami się daje dary, na przykład w okresie Obon, kiedy odwiedza się właśnie swoich przodków. I to tyle. Jest dość duża różnica, bym powiedziała, między cmentarzem w Japonii a w Polsce, przez to, że w Polsce troszeczkę panuje taka moda, kto wybuduje większy pomnik, ten jest lepszy, a tak szczerze mówiąc, nikt nie wie, co jest po drugiej stronie i nawet nie jest powiedziane, że lepszy pomnik zaoferuje albo da wam coś lepszego właśnie w tym jakby życiu po śmierci. Więc w Japonii właśnie są tylko takie klasyczne nagrobki i tyle. Takie ma unagi, czyli japońskiego węgorza.
Yay, finally.
Już od jakiegoś czasu mówię, że chciałby go zjeść. Ja mam...
I co masz?
I forgot the name of this.
A, chirashi sushi?
Chirashi sushi, miskę z surową rybą i zupę.
Poke. A.
A to ma miks wszystkiego. Sushi, kurczaka, krewetkę, frytki i pudding dla dzieci.
Everything.
Takie powiedział, że może...
It could be for me.
Tak, takie ogółem powiedział, że sam powinien wziąć zestaw dla dzieci. Szczerze mówiąc, myślę, że to byłaby lepsza okazja niż unagi czy miska z surową rybą.
Okay, smacznego.
Smacznego. Wyszliśmy z restauracji, w międzyczasie takie oblał się misoshiru. Zupa go zaatakowała, <laughs> nie wiem w jaki sposób, ale narobiło się trochę bałaganu. Teraz jesteśmy na terenie Świątyni Mishima Taisha. Ogółem nie wiadomo, kiedy ona do końca powstała. Pierwsze zapiski pochodzą z 864 roku. I ogółem miasto Mishima było kiedyś stolicą prowincji Izu, które się znajduje w sumie niedaleko, to jest półwysep. I tam znajdują się przepiękne plaże. Kiedyś było takie urokliwe miasteczko, ale niestety miasteczko troszeczkę obumarło przez to, że ludzie się zaczęli stamtąd niestety wyprowadzać. Mishima też znajduje się niedaleko Tokio, więc bardzo dużo osób tutaj mieszka i dojeżdża właśnie do Tokio do pracy. A kiedyś właśnie Mishima była też jednym z 53 przystanków na drodze, która łączyła dawne Edo, czyli Tokio, właśnie z Kyoto, czyli dawną stolicą Japonii. Te wszystkie drzewka tutaj to też jest rodzaj sakur, ponieważ Mishima ma również swoje sakury. Did you know?
Hmm?
Mishima has own sakura kind?
Sakura?
Yeah, Mishima sakura.
Oh, I didn't know. Mishima Sakura.
Yeah, and everything is sakura tree, yeah.
Here around?
But we came in late because I checked Google.
How did you know? Yeah. All right.
So yeah, I didn't know Mishima also has a own.
Mishima own Sakura.
Shizuoka Prefecture has a lot of kinds of sakura, it seems.
Maybe. Yeah, actually, including Fuji.
Yeah, and Izu?
Is also, yeah, actually. 何あれ、左じゃないの。反対のじゃない。神様パンパン。お願い事ちゃんとして。でもさ、これ食べんじゃない？
Hello, second friend came.
Oh, he has nice horn.
That's Bambi. Wychodząc ze świątyni natknęliśmy się na jelonki i podsłuchałam rozmowę dwóch babć. Wiem, że to niegrzecznie, no ale trudno, tak głośno <laughs> mówiły, że usłyszałam. I właśnie jedna pani mówiła, że one przyjechały z Nary, tam gdzie jest też świątynia właśnie z tymi jelonkami. Tylko one tam chodzą samopas, a tutaj zostały odgrodzone, żeby ludzie im nie dokuczali, bo niektórzy właśnie nie umieją się do końca zachować wobec zwierząt. I również w drugą stronę, żeby było bezpiecznie dla ludzi, bo czasami <laughs> jelonki są w stanie też puknąć nas tymi swoimi różkami. Gdzie jest Tomo? Tomo idzie z tyłu. Okej. Zrobiło się. Popatrzcie, jaką takie ma koszulkę z maluchem. Tak?
Ta-da.
Polska Warszawa. Nie wiem, czy to syrenka, czy co to, czy to maluch jest, co to, nie znam się na samochodach, wybaczcie. Ale takie paroduje w <laughs> polskiej koszulce na dzisiejszej wycieczce.
You like this retro town?
It's cute, yes.
You have sangria here.
What you wanna buy me for me?
Big glass of beer.
But you came here by car.
It's our big mistake today.
So nice.
What's happened?
Next time it's next to the station. Next time we can come by train.
Yeah, actually, yeah. Let's do. We like Mishima.
Ah, Mishima is nice to walk around.
And the Numazu also.
Yeah.
Just he doesn't like it.
She doesn't like walk.
<laughs> No, he likes to play in the nature.
She just plan. Yeah.
Yeah, okay.
We have a chance.
Okay.
I want to drink sangria. <laughs>
<laughs> Yeah, next one.
Yeah.
Let's go to cafe and go home.
Let's go. Yeah.
Bye bye. <laughs>
Ktoś się ostatnio pytał, jak wygląda pora deszczowa. O właśnie tak, wczoraj było w miarę, było słońce, a dzisiaj leje deszcz, jutro ma być 27 stopni i ma być gorąco. Jutro Tomo też zaczyna basen, więc musiałam przygotować mu nową torbę z nowymi gadżetami właśnie na basen oraz strojem kąpielowym. I jeśli chodzi o porę deszczową, to akurat jest tak, że jednego dnia jest na przykład ciepło, drugiego pada deszcz, a czasami jednego dnia dzieje się wszystko, nie wiadomo do końca jak się ubrać. My właśnie wróciliśmy z odprowadzania Tomo do szkoły i już musiałam zmienić skarpety, bo niestety buty mi przemokły. Mam kalosze, które dostałam od teściowej, ale one są troszeczkę na mnie za ciasne i one uciskają mnie w jednym miejscu i jeśli chodzę w nich za długo, to po prostu noga mi się paraliżuje i mam wrażenie, że mi odpadnie, więc nie ma mowy, żebym poszła w kaloszach do pracy i wytrzymała kilka godzin tam, no bo wróciłabym po prostu bez nogi. A dzisiaj idę właśnie na pedicure, pierwszy raz tutaj w Japonii, bo koleżanka powiedziała, że była na jednym obok mojej, była na jednym pedicurze w salonie obok mojej pracy i właśnie mówiła, że poleca, a że jest jeszcze dziewczyna, która się tam uczy, to można pójść za darmo, więc czemu miałabym nie pójść, nie skorzystać, więc powiedziała, że było bardzo fajnie, więc ja dzisiaj sobie po pracy tam pójdę, bo to mama zajęcia dodatkowe, więc sobie akurat skorzystam.
Otsukaresama właśnie wróciłam do domu, zrobiłam sobie stopy. Trwało to bardzo krótko, jeśli chodzi o pedicure, bo to było 20 minut, a babeczka robiła tam żelem, więc nie wiem, jak to jest możliwe, że jeszcze uczennica zrobiła paznokcie w 20 minut, ale było to bardzo ekspresowe i oczywiście przez to musiałam wracać w najgorszym deszczu, dlatego mam włosy w każdą możliwą stronę. Jest strasznie wilgotno. Jest to pewnie spowodowane tym, że jutro mamy 32 stopnie, z tego co mówił pan, który przychodzi dość często do nas do sklepu i mnie zagaduje. Myślałam, że ma być 27, a już ma być właśnie ukrop 32. Ogółem w tym tygodniu z Take obchodzimy naszą 7. rocznicę ślubu. Czas leci bardzo szybko, bo z Take jesteśmy razem 10 lat, a znamy się jeszcze troszeczkę więcej. No i ogółem z Take nie mamy jakichś większych spięć, nie kłócimy się specjalnie. Czasami mamy odmienne zdanie, jeśli chodzi na przykład o wychowanie Tomo, typu czy można pozwalać mu na granie codziennie, czy nie można, czy ma oglądać YouTube'a, czy ma go nie oglądać. Ale ogółem idzie to jakoś tam w miarę rozwiązać, nie kłócimy się jakoś specjalnie, czasami wiadomo, przy stresowych sytuacjach też może są jakieś spięcie, ale zazwyczaj właśnie rozmawiamy i próbujemy dojść do jakiegoś konsensusu. Ale jest jedna rzecz, której nie jestem w stanie wytłumaczyć takie, czyli jak ważne jest chodzenie do dentysty i sprawdzanie zębów. No i dziad się prawie <laughs> obraził wczoraj, bo mu powiedziałam, że z okazji rocznicy zapisałam go do dentysty i w czwartek ma wizytę na 9:30, więc nie może się wykręcić, ponieważ już jakiś czas temu dentysta powiedział, że ogółem takie powinien chodzić dużo częściej właśnie na sprawdzanie i na usuwanie kamienia, bo on jest taki jakby bardziej podatny, bym powiedziała, bo ja czegoś takiego nie słyszałam właśnie przy ostatniej wizycie i dlatego w gratisie do rocznicy dostał właśnie wizytę u dentysty. No i prawie się ze mną pokłócił, no ale powiedziałam mu, że musi iść, bo ja z takim bezzębnym dziadem nie będę chodziła. I jak coś, to jak nie zadba o zęby, to po prostu będzie rozwód, wywalę go z domu i niech sobie sam radzi. Ale to tak wiecie, w żartach. Oczywiście tak jak powiedział, że pójdzie, no jak już go zapisałam, znalazłam mu termin i w dodatku tak szybko powiedział, że pójdzie. Zaraz zabiorę się też z tej okazji za robienie lasagne. Sos już bolognese mam zrobiony wcześniej. Muszę sobie przygotować tylko beszamel. Kupiłam ser właśnie do posypania na górę i muszę się troszeczkę uwinąć, bo niedługo Tomo kończy zajęcia takie jakby ruchowo-rozwojowe w przedszkolu, tam gdzie pomagają mu też rozwiązywać zadania domowe. A we wtorki tak się zdarzyło właśnie, że mają jeszcze dodatkowo Jakieś tam różne gimnastyki, skakanki, przewroty, fikołki, stanie na rękach i takie tam. Więc Tomo dzisiaj też wróci troszeczkę późno. Więc ja już nie będę przedłużała tego filmu niepotrzebnie i my się spotkamy po prostu w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Pa, pa.